Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, to pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym polskim legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki sam kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, to wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, więc warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik minuty pierwszego gola w meczu między Napoli i Interem Mediolan. Później dopisujecie swój login z Betclic, typujemy do godziny dwudziestej czterdzieści pięć, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy piłkarskiego dubla. W pierwszym meczu stawiamy na to, że Atletico Madryt ogra u siebie Eibar. Lider tabeli po przejściach mierzy się z ostatnią drużyną na własnym stadionie. Czy może być lepsza okazja, żeby wrócić do dobrej dyspozycji i złapać pewność siebie? Atletico nie może wiecznie tracić punktów i nasze zdanie w meczu ze słabym Eibar powrócą na zwycięską ścieżkę. W drugim meczu stawiamy na to, że w meczu z Celtą Vigo u siebie zespół Cadiz trafi do siatki. Strzelali oni gole w pięciu meczach z rzędu, a teraz zagrają z rywalem mocno ostatnio overowym. Celta Vigo dała sobie wbić ostatnio cztery gole z Sevillą, jednego z Alaves, trzy z Realem Madryt czy trzy z Hueską. Lubią więc te gole tracić, Cadiz lubi strzelać, tym samym mamy prosty zakład na gola Cadiz po całkiem niezłym kursie. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam o dwóch rzeczach. Po pierwsze promocja w Betclic na założenie konta, a po drugie nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie również w komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia jutro.